W czwartek jedenastego czerwca na terenie parku serwisowego Rajdu Baja Czarne odbył się pełen atrakcji piknik przygotowany przez Zakład Karny w Czarnem oraz R M F Racing Team. Impreza przeznaczona była dla dzieci, które otrzymały wsparcie charytatywne ze strony funkcjonariuszy z Zakładu Karnego w Czarnem.
To są nasi przyjaciele, których poznaliśmy w tym roku. Szkoła podstawowa w Żółtnicy, ośrodek Radość z Życia w Gudowie koło Drawska Pomorskiego, jak i dawniej to było nazywane Państwowy Dom Dziecka w Szczecinku. Tydzień temu spełnialiśmy marzenie chorego chłopca w Kosz- z Koszalina, który był pobity i jest na wózku inwalidzkim i miał marzenie, którego spotkaliśmy w Koszalinie w szpitalu. Miał marzenie zostać rycerzem i był pasowany na terenie województwa wielkopolskiego podczas bitwy w Okonku. Dzisiaj już jesteśmy tutaj, jak widać, no właściwie nigdzie się nie zatrzymujemy. Tym razem w większości mamy u siebie dzieci zdrowe. E, jedynie tylko dzieci tutaj z Gudowa, z tego ośrodka są e, dziećmi troszeczkę chorymi, ale e, no staramy się i pomagać dzieciom przede wszystkim chorym, ale też i dzieciom zdrowym. Stąd też taka impreza, taki pomysł. My dziękujemy tutaj przede wszystkim Straży Pożarnej jeszcze dodatkowo dla Czarnego, dla klubu S C S Szczecinek, który fantastycznie tutaj przywiózł aż cztery samochody, dla Centralnego Ośrodka Szkolenia Psów Służbowych przy Zakładzie Karnym w Czarnem. Także jest tych troszeczkę instytucji tutaj dosyć dużo. Dziękuję moim koleżankom i kolegom, którzy gdzieś tam wspomagają, wspierają mnie i, i, i możemy takie imprezy organizować tutaj.
Pokazywaliśmy dzisiaj pieski, które szkolimy u nas na kursie w dziale szkolenia przy Zakładzie Karnym w Czarnem. Pieski są szkolone w kierunku wyszukiwania narkotyków. Pokaz, pokaz polegał na tym, aby pies wskazał paczkę, w której ukryliśmy środki narkotyczne. Pieski podchodziły, nawęszały wszystkie paczki, po czym miał, miały wskazać paczkę, w której właśnie te środki zostały ukryte poprzez drapanie, poprzez drapanie. W nagrodę za prawidłowe wskazanie pies jest nagradzany, dostaje do zabawy aport, to jest piłeczka albo e, aport w innej formie. E, Generalnie ma zostać nagrodzony za prawidłowe wskazanie poprzez zabawę ze swoim przewodnikiem. Dzieci bardzo w ogóle chętnie lgną do zwierząt. Oczywiście nie wszystkie psy da się pogłaskać, ale były możliwość, była możliwość pogłaskania naszych. Przyprowadziliśmy psy, które w stosunku do ludzi są zupełnie neutralne. Także zainteresowanie było bardzo duże, były pytania, były oklaski, były uśmiechy. Takie pokazy dla młodzieży to jest oczywiście na pewno też takie działanie troszeczkę profilaktyczne, czyli wskazanie, że szkolimy, staramy się przeciwdziałać narkomanii. Są to też pokazy współdziałania człowieka i zwierzęcia w różnych formach. Nie tylko jako taki pies podwórkowy, ale też współdziałanie celem wykrywania przestępstw które są groźne dla, dla nas w życiu.
Gościmy tutaj wspaniałą grupę dzieciaków. Są to dzieci z województwa zachodniopomorskiego, którym mamy ogromną przyjemność i okazję przedstawić motosport, czyli to, czym się zajmujemy na co dzień. Próbujemy ich zarazić naszą pasją, pokazać im, że to jest świetna dyscyplina sportu. No i mam nadzieję, że nie jedno z nich kiedyś stanie się również zawodnikiem podobnie jak my. Już widzimy w tej chwili, że są dzieci, które, których fascynuje motosport, których fascynują pojazdy terenowe, pojazdy wyścigowe, szybka jazda w terenie. Myślę, że wśród tej grupy znajdą się tacy, o których jeszcze nie raz usłyszymy. Jesteśmy profesjonalni, staramy się być profesjonalni, zachowujemy wszelkie środki bezpieczeństwa, czyli kaski, pasy bezpieczeństwa i nie, to, nie takie zwykłe pasy bezpieczeństwa, tylko sportowe, pięciopunktowe. Kierowcy, którzy jeżdżą z dzieciakami podczas tych przejażdżek, to są zawodowi kierowcy, którzy nie jadą oczywiście na sto procent, to jest zwykła przejażdżka, mówiąc między nami, ale dla nich to i tak jest wielka frajda, ponieważ te klatki bezpieczeństwa, dźwięk samego samochodu, to sprawia, że myślę, że robi duże wrażenie.
Byliśmy tutaj z krótkim pokazem, między innymi z dwoma najmłodszymi adeptami, ale również z dwoma członkami kadry Polski, z Bartłomiejem Mięciukiem oraz z Kubą Pokusą, aktualnymi mistrzami Polski. Jeden jest zdobywcą Pucharu Świata, drugi mistrzem Europy. Teraz na zbliżających się Mistrzostwach Europy jeden będzie reprezentował nasze barwy Polski w Bilbao, natomiast drugi w Serbii. W ogóle sporty walki teraz odradzają się i tak na, naprawdę dzie dzieciaki to, to, to lubią, ale genera generalnie sporty walki uczą na, tak naprawdę po, pokory, ha, harmonii i to trzeba naprawdę, żeby osiągnąć te najwyższe cele, poświęcić bardzo dużo, żeby wyjść na, na ten najwyższy pułap. Dzieciaki były chętne, bo później przyszły do, do nas, chcia, chciały poćwiczyć, wziąć kilka wskazówek, co zrobić, gdzie ewentualnie przyjść na zajęcia, jak uderzyć, więc, więc zainteresowanie było. Mi się wydaje, że to jest odskocznia. To ka- każdy znajduje w sportach walki coś innego. Jeden chce schudnąć, jeden chce zostać mistrzem świata, jeden chce się nauczyć nowych umiejętności, a jeden po prostu przeżyć przygodę życia, czego generalnie serdecznie zapraszam.
Zakład karny przygotował się naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Dzieci mogły pojeździć samochodami, tak, z R M F Racing, mogły uczestniczyć w zabawach z psami, tak, mogły pozwiedzać, że tak powiem, samochody strażackie, kiełbaski, no i wiele innych atrakcji. Chłopcy są zadowoleni, tym bardziej, że mogły sobie pojeździć samochodami, tak, po, po, poszaleć troszeczkę, że tak powiem. No teraz jak widać strzelają z łuku oraz pożywiają się kiełbaskami, także bardzo zadowolone są dzieci. Dzieci do nas przyjeżdżają do naszego ośrodka, no i y, tylko uczestniczą w zajęciach edukacyjnych. To, że mogą wyjechać i zobaczyć, to no, Społe-, uspołeczniają się, tak, potrafią bardziej funkcjonować w naszym środowisku, także na pewno na dobrą, na dobro im to wyjdzie.
Kolejna akcja to będzie, jeżeli to dojdzie do skutku, nie powiem dzisiaj dokładnie nazwy. Będą to dwie imprezy, które są planowane w miesiącach wrześniu i październiku. No to będzie już rozmach ogólnopolski. W najbliższym czasie też jeszcze mamy taki pomysł, aby spełnić marzenie. Wczoraj to akurat się to urodziło. Jest dziewczynka, która na zwykłym wózku inwalidzkim wygrała bardzo duży wyścig na sześćdziesiąt metrów w Spale w Ośrodku Przygotowań Olimpijskich i jeździ na zwykłym wózku. Ma marzenie uprawiać pomimo swojej choroby sport, więc mam marzenie, że znajdziemy sponsorów, którzy nam pomogą i spełnimy marzenie tego dziecka, aby miała przynajmniej półprofesjonalny wózek do uprawiania sportu. Tak to wygląda. No, staramy się w miarę możliwości, żeby wszyscy, wszyscy tych, których spotkamy na naszej drodze, żeby można było im pomóc. Pomagamy zazwyczaj jednorazowo, z tego względu, że robimy to bardzo dużym wysiłkiem. Są to wózki inwalidzkie, protezy, kursy rehabilitacyjne, załatwiamy spotkania ze znanymi lekarzami, którzy gdzieś tam mogą skonsultować te dzieci. Także to jest bardzo duże przedsięwzięcie, a dodatkowo musimy wypełniać swoje obowiązki, które, które nie są wcale lekkimi obowiązkami. Pracujemy w zakładzie karnym w Czarnem.